Dzień dobry. Gościem Radia 5 jest dzisiaj pani Ewelina Zbydniewska, kierownik kina Ełckiego Centrum Kultury. Witamy.
Dzień dobry, witam.
To już ta pora roku, że w kinie ruszają jesienne spotkania filmowe, kinoterapia, tak?
Dokładnie tak. Kinoterapia towarzyszy nam już piąty rok. W tym roku w troszeczkę zmienionej formie, bo do tej pory był to festiwal. Podejrzewam, że do tej formuły wrócimy za rok, a teraz mamy kinoterapię, czyli jesienne spotkania filmowe. Założenie, jak sama nazwa wskazuje, jest takie, żeby się spotkać, przywitać jesień, a jesień bardzo dobrze się wita przy dobrym filmie i porozmawiać o tych filmach, bo filmy mogą być rodzajem takiej terapii dla nas wszystkich, oderwaniem od rzeczywistości, przepracowaniem jakichś problemów. Naprawdę mamy wielkie pole do popisu w tym temacie, więc kinoterapia jak najbardziej, myślę, się już przyjęła i niektórzy czekają, myślę. My też bardzo czekamy co roku.
No tak, jesień bywa deszczowa, pojawiają się czasami handry. Na szczęście mamy teraz polską złotą jesień, taką wesołą, ciepłą, no ale zdarza się, że są deszcze, więc kinoterapia. Kiedy rusza ta edycja i co w repertuarze?
Zaczynamy w piątek, 27 września o 18:00 i kończymy w niedzielę. Zaczniemy w piątek filmem Wariaci Jana Jakuba Kolskiego. No myślę, że tego reżysera nie trzeba przedstawiać. Jancio Wodnik, Historia kina w Popielawach, Jasminum to chyba tylko kilka tytułów, które są bardzo, bardzo dobrze znane. To jest jego najnowszy film, Wariaci. Wszedł niedawno do kin i co nas w ogóle skłoniło, żeby pokazać ten film, bo premierę miał już chwilę temu. Chcielibyśmy po filmie porozmawiać z widzami, po pierwsze o twórczości Jana Jakuba Kolskiego, ale po drugie o tym, czy my jeszcze oglądamy faktycznie filmy w kinach, bo ten film przeszedł bardzo, bardzo po cichu. Nie było jakby wielkiej publiczności. Z kolei, kiedy wszedł do streamingów, bardzo długo utrzymywał się jakby na szczycie. I teraz pytanie, czy ten film nie nadawał się do kina, czy my faktycznie zmieniliśmy troszeczkę swoje przyzwyczajenia związane z oglądaniem filmów? O tym też chcielibyśmy porozmawiać. No i spotkamy się przy kawie, przy herbacie po filmie w kawiarni Kulturalna Cafe. Zapraszamy, będziemy częstować kawą, herbatą, także myślę, że warto przyjść, posłuchać, porozmawiać. Będzie na pewno bardzo, bardzo przyjemnie. To od tego zaczniemy.
No to ciekawe, czy tu można zwiastować schyłek kina w ogóle?
To nie pierwszy schyłek kina, jaki przepowiadano. Było już kilka takich w dziejach Dziesiątej Muzy. Ja myślę, że nie. Jest wielu ludzi, dla których kino jest czymś o wiele więcej niż tylko filmem od czasu do czasu. To jest miejsce faktycznie, gdzie można się wyciszyć, troszeczkę przenieść do innego świata. I to też jest miejsce, gdzie możemy rozmawiać o ważnych tematach społecznych, politycznych, możemy się spotkać, więc to nie jest schyłek kina, zresztą nie widać tego w kinach, ale no myślę, że troszeczkę zmieni się dystrybucja, być może trochę zmienią się filmy. No, idziemy do przodu, więc czekają nas jakieś zmiany, ale to na pewno nie schyłek kina.
Repertuar tej zbliżającej się kinoterapii został skonstruowany tak, by każdy znalazł tam coś dla siebie, bo są filmy adresowane do dzieci, młodzieży, dorosłych. Może powiedzmy, co jest biletowane, na co wstęp jest bezpłatny.
Tak. Zacznijmy od tego, że mamy bardzo fajne tytuły i do niektórych mamy też przygotowane niespodzianki. Jak wspomniałam, przy wariatach będziemy rozmawiać przy kawie, herbacie. Dla dzieci mamy bardzo fajną pozycję, zapraszamy, niech dzieciaki zabierają rodziców i przychodzą, bo w sobotę i w niedzielę mamy Kacpra i Emmę, Tajemnice Atlantydy. To są bohaterowie znani dla młodych widzów, bohaterowie z książeczek skandynawskich, już adaptowanych wcześniej, a my będziemy mieli dla młodych widzów do każdego biletu, dla każdego dziecka gry planszowe, więc jakby wspólny czas będzie można przenieść potem do domu i pograć sobie, więc płacimy za bilet, ale wybieramy sobie grę, więc myślę, że warto, zwłaszcza, że gry są bardzo fajne, polecam. I co jeszcze biletujemy? Na pewno biletujemy Wariatów, biletujemy The Birthday Party, Bunt w niebie, Wilczycę i Killera, ale myślę, że o tym powiemy więcej. Zapraszamy na darmowy pokaz Zaklętych Rewirów Janusza, Majewskiego. I Zaklęte Rewiry to będzie nasze rozpoczęcie retrospektywy mistrza, który odszedł od nas w tym roku. Był blisko z nami związany. Był u nas 2 lata temu, w 2022 roku, ze swoim ostatnim filmowym projektem o jazzie. To było naprawdę wzruszające spotkanie, fantastyczne reakcje publiczności i na film, i potem na rozmowę. Pan Janusz zawsze te rozmowy cenił bardzo mocno. Bardzo lubił spotykać się z widzami, rozmawiać. Był niezwykle inteligentnym, empatycznym rozmówcą i te rozmowy naprawdę były na poziomie. Jesteśmy wdzięczni, że był blisko nas, że mogliśmy go tyle razy gościć. No i jakby jedyne, co nam pozostaje, to pokazywać nadal jego dzieła. Stąd pomysł na retrospektywę i będziemy Państwa do końca roku co miesiąc zapraszać na jeden film z dorobku pana Janusza. Zaczynamy od Zaklętych Rewirów, także zapraszamy serdecznie. Sobota, 17, inauguracja retrospektywy Janusza Majewskiego.
W repertuarze także Wilczyca Marka Piestraka, polski horror, ale tym razem z autorską narracją Doroty Masłowskiej.
Tak, dokładnie. Horror z 1982 roku. Część widzów teraz współcześnie się z tego śmieje. Kiedyś z tego filmu, kiedyś okrzyknięto go jednym z najstraszniejszych polskich horrorów, a teraz został odświeżony. Właśnie dodano do niego tą autorską narrację. To był absolutny hit jakiś czas temu, kiedy było takie święto kin studyjnych w Warszawie i były specjalne pokazy tego filmu właśnie z tą autorską narracją. Ludzie byli zachwyceni. Jakby Dorota Masłowska ma swój styl, mówi też w charakterystyczny sposób. To tak pięknie pasuje do tego filmu. Mamy horror w połączeniu z taką aurą komedii. No, jak już Państwo przyjdą i usłyszą, jak Dorota Masłowska mówi, że teraz koń biegnie i jest kopyt, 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 to już Państwo tego nie odsłyszą. Naprawdę zachęcam, bo to jest wyjątkowa okazja, tego nigdzie nie ma. Można zobaczyć w kinach studyjnych. My jesteśmy w sieci, więc serdecznie zapraszamy i bardzo się cieszymy, że sieć kin studyjnych coś takiego stworzyła, bo to fajna sprawa. Nie dość, że odświeżamy klasykę, trochę edukujemy, pokazujemy, jak to kino wyglądało kiedyś, to jeszcze możemy się pośmiać i naprawdę wyjść z kina z szerokim uśmiechem.
No właśnie, ten kopyt, kopyt, kopyt to na pewno będzie lepiej udźwiękowione niż w domu przed telewizorem, gdzie niespodziewanie sąsiad może zacząć wiercić wiertarką albo puścić disco polo nam przez nasz sufit albo podłogę. Także to jest ten walor kina jeszcze taki naprawdę duży.
Zdecydowanie.
Ci, którzy się pogubili jeszcze, może nie dobrze tam zanotowali co, kiedy, to spokojnie, bo na stronie internetowej, profilu facebookowym Kina Ełckiego Centrum Kultury można znaleźć szczegóły o tym wydarzeniu, prawda?
Tak. Tak, są szczegóły. Zapraszamy. Strona www.kino.elk.pl, również nasz Facebook. Informujemy, codziennie dodajemy szczegóły. Jest wszystko jasno opisane, co biletujemy, czego nie biletujemy, godziny, szczegóły dotyczące filmów, jeśli ktoś chciałby się z nimi zapoznać, więc zachęcamy jak najbardziej do śledzenia naszego profilu i do wejścia na stronę, zwłaszcza że naprawdę sporo atrakcji czeka nas w ten weekend i warto niczego nie przegapić. O tak.
Pani kierownik, dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i zapraszam oczywiście do kina.